A więc hej, siemano, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie Nurską. E, build na dzisiejsze trzy gierki, bo oczywiście trzy gierki mi dzisiaj pykły, więc no po prostu ja wam pokażę. E, to Tanatofobia, czyli kiedy zranimy jakiegoś ocalałego, dostają wtedy inni ocalali e, pięć procent e, kary do prędkości naprawy, sabotażu i czyszczenia totemów. Jeżeli obijemy czterech surwów, to będzie wtedy to wynosiło dwadzieścia procent. E, Ekscytacja e, jest to perk, e, kiedy podnosimy jakiegoś ocalałego, już powalonego, wtedy chodzimy z normalną prędkością jak reszta, ki-, jak reszta killerów, bo wtedy to wychodzi nam do czterech sześciu chyba metra. Coś takiego. Trzecim perkiem jest Hex Ruin. Kiedy jakiś ocalały przestanie pracować nad generatorem, ten generator automatycznie będzie zmniejszał swój progres naprawy o dwieście procent. dwieście procent normalnej szybkości, to tak można to powiedzieć lepiej. No i e, mamy Sloppy Butcher. Kiedy obijemy surwa, dostaje on efekt zmasakrowany, czyli no, jego prędkość leczenia jest zmniejszona o dwadzieścia pięć procent, a jeżeli w ciągu leczenia przestanie się leczyć, wtedy dostajemy głośnego, głośne powiadomienie, a on traci pre-, traci progres swojego leczenia. Oczywiście jakąś tartę tutaj sobie wziąłem oraz addony, skraca czas ładowania, teleportacja o dwadzieścia procent oraz zwiększa maksymalny zasięg teleportacji o dwadzieścia procent. Tutaj wcześniej na dwie pierwsze gry dałem trzydzieści procent. Więc no zobaczycie, czy jest jakaś różnica, czy nie. Czy udało nam się zagrać te trzy gierki? Bo to, że nam pykły, nie oznacza, że jakoś zabiliśmy wszystkich. No, musicie się sami przekonać, oglądając ten odcinek. Zapraszam was do oglądania. Okej. <clears throat> Okay. Lery's Memorial Institute. Lecimy. E, może będzie git. Ruina w, w miejscu jak zawsze do dupy. E, cudownie. No, zobaczymy, jak pójdzie gierka, bo dwie latarki i dwa toolboxy. No i mamy <clears throat> pierwszą ofiarę. <clears throat> Kurwa. Co? Co tu się stało? No to tutaj już było lepiej. A ta, jakaś latara tu pod... Kurwa. Dobra, nie załadowałem ładunków, jestem idiotą. <clears throat> Kocham to, jak jest milion latarek. Okej, ruina działa przynajmniej. Nie ma ukrywania się. Tanatofobia na trzecim to jest to. A... Ta, i ona ma usuwanie scratch marków po hicie. Nie wiem, gdzie poszłaś.
Jakby ciebie, Elodie, jeszcze powalić. No właśnie. To bym był bardzo wdzięczny. I powieszonek. Siema, Francis. <clears throat> O Jezu. Naprawdę? Tak mało brakowało. Mm. Ta to fobia na czwartym. No i good. O to chodzi. O. No ale to żebyś mi się tu leczyła, to już naprawdę jest szczyt chamstwa. Tu są scratch marki. No właśnie. Ciebie sobie obijemy. No chyba, że mi walniesz paletą na mordę. Dobra, lepiej było walnąć w to niż w nic. Dobra, czekaj. Okej. To, to ja rozumiem. Dobra, to już mu muszę powiesić, bo nie mogę nigdzie indziej. Ruina padnie raczej. Ale po co mi ruina, jak już <laughs> prawie kończymy mecz. Borrow time. A nawet nie chciałem w ciebie walnąć. Tak wyszło, żeś podszedł. Wracamy po ruinkę. Nie wiem, co to było. <clears throat> No i cztery kile zrobione. No i good. G G. Eee, ogród radości. Zobaczymy, kto to będzie radosny, czy ja, czy Surwy. Ojoj. Czy ruina przynajmniej w dobrym miejscu? Mm, oczywiście, mi z-, nigdy nie może się w dobrym miejscu ustawić, ale zawsze jak gram przeciwko komuś i ma heksy, to zawsze jemu się dobrze spełnią.
Okej. Pierwszy hit. Tam jesteś. Dead Hard. Okej. Domek. Już myślałem, że to spieprzy i się przeteleportuje gdzieś prze... za nią. Ale to szczęście tak się nie stało. Od razu się tepnę do tamtego generatora, bo coś czuję, że jest kręcony i to tak potężnie, bo tam chyba widziałem dwóch surbów. Nie. Okej. Z której strony wyjdziesz? Oj, oj, ale jeszcze bym się zakręcił, aż mi zabrakło podkładki. <laughs> Patrzył się, więc myślę, wydaje, że też był Dead Hard, ale nie zdążę go użyć. Przypadkiem. Oczywiście. No, nie stuneluję. O, ale to było risky. To co, piwniczka? Jest tu piwnica? Jest piwnica. Idziemy do piwnicy, mordo. Pokażę ci moje kotki w piwnicy. Zostaw ty tą ruinę może, co? Chociaż raz. Widzę, że ty trochę za bardzo aktywny jesteś. W, w tych grach. Teraz pytanie, czy masz D S a? Nie no, jesteś uleczony, ale chyba próbowałeś niszczyć totema z tego co widziałem. No właśnie. To mogło tak się okazać, że... No, dotknąłeś totema i ci się zresetowało. No i pokczamp. No cóż! No tak. Nurska przechodząca przez okno, to jest to. Jeszcze bambuzla brakuje. Ktoś tu był. Kate! W końcu cię widzę. No dobra. Już tak slagować nie będziemy. Ktoś tu mi biega. Bill! Masz D S a, na stówę masz D S a. A ja jestem idiotą i nie umiem się teleportować. Gdzie... Tam.
Gdzie? A, tu. Dlaczego ty? Gdzie jest ta, która cię ratowała? To Jill pewnie. Dead Hard, bardzo ładny. Sprzedawaj D S a. Mordo, nie masz nic innego do roboty chyba. Chyba że nie trafisz. A no. Jeżeli miałaś D S a, to nie trafiłaś. <laughs> Albo się zaczęłaś leczyć. To też może być taki fun fact w sumie. Nie. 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 Co ty odwalasz? Nie. Nie ma mowy. D S? Nina. Mhm, okej. Może być. Hmm. Hatch. Witam. Mm. Nie wiem, co ty kombinujesz. A, tu jesteś. Przez okno, przez... Co? A, tu. To ty czarna jesteś, mordo. No ja wrightem nie jestem, to mnie nie spalisz, no nie? <laughs> No i kolejny G G. I znowu Lery Memorial. O Boże, cudownie. Jak ja to kocham. Teleportacja w tych korytarzach jest po prostu przecudowna. Tak jak widzieliście w pierwszym meczu. <laughs> Hehe. He. He. Ruina w dobrym miejscu chociaż. Proszę, please. Nie? Oczywiście! Jak zawsze. Ruina na widoku, na pełną pałę się świeci na samym środku.
E, D C? E, myślałem, że to mi wywaliło przez chwilę. Dlatego... Aha, no to fajnie, decek. Super, świetnie. Mi to odpowiada. Gościu zauważył Durusy i już sobie zdecydował. No właśnie, no tam mamy kogoś. Mmm, musieli zostać tu. No właśnie. O, ale było blisko. Dlaczego na ciebie natrafiłem? No dobra. To zapraszam do zabawy. <laughs> Naprawdę? Chyba se jaja za mnie robisz. No ty chyba... Ale mnie ścięło przez chwilę, jak ja to kocham. Ktoś tu jeszcze jest, na stówę. Dobra. No przynajmniej to na to na dwójeczce. Ta paleta będzie im chyba tylko przeszkadzać. Na pewno nikogo? Nie, ta, na pewno nikogo nie ma. What the fuck? Dobra. Mhm. Mhm. Jeżeli znowu trafię na Felixa. Ja nie chcę Felixa. A, no właśnie, ja chcę ciebie. Chcę ciebie, Leon. A to było fartowne. Felix! No! Cóż, mordo. Eee, no nie pykło ci w tym meczu. Lecimy dalej. O, ciebie chciałem. A, tam. Dead Hard poszedł. Okej.
Nie lubię się na zamkniętych mapach tepać. To jest po prostu okrucieństwo. Okrucieństwo, okrucieństwo, no nie? Po ruinie. Lecę. O właśnie, znalazłem cię, ty. Ale nie trafiłem. Trzeba mieć naprawdę szczęście, jak ja... Szczęście idioty po prostu, żeby trafiać. Dead Hard. No dobra. Rozumiem. Może być. No i cudnie. Borrow. Ja przeczekam, spokojnie. A, D S, dobra. To, to se poczekasz, mordo. O! Ale że te... Czyżby Headon? Tak może być. Chociaż nie, bo Dead Harda użyła, to nie mógł być Headon. To po prostu myślała, że sprawdza szafkę. Co z tobą zrobić? Ty masz D S a. No dobra, no to używaj D S a. Ja nie wiem, gdzie poszedłeś.
No cóż, no nie zdążyłeś. <laughs> G G. Udało się kolejny raz. No dobra, no to ten. Yy, no to widzieliście trzy gierki oczywiście i dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzicie, build jest skuteczny. To też trzeba mieć farta idioty, żeby w ogóle dobrze się teleportować, czyli mój fart. Yy, no i yy, polecam oczywiście używać yy, skrócenia czasu teleportacji oraz yy, zwiększenie maksymalnego zasięgu teleportacji o dwadzieścia procent, yy, ponieważ wtedy <clears throat> możecie mm, lepiej latać, w sensie lepiej się <laughs> teleportować, lepiej latać, ja pierdzielę. No i tak to build jest skuteczny, bo podchodzą wam tak, podchodzi wam takich czterech, macie tanatofobię na dwudziestu procentach, ekscytacja, no jakby, jakby body, body blokowali, żebyś nie, żebyście nie doszli do haka, to możecie się normalnie poruszać z prędkością normalnego killera, no a tak to reszta, reszta perków robi swoją robotę. Dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobało. Dzięki, hej hej!